Co to jest konflikt serologiczny? Żeby dać odpowiedź na to pytanie, zobaczmy, jakie są grupy krwi i co oznacza R H minus i R H plus. Jakie są grupy krwi? W tysiąc dziewięćset pierwszym roku austriacki uczony Karl Landsteiner dokonał odkrycia grup krwi. Później Ludwig Hirschfeld wraz z Emilem von Dengernem stworzyli podstawy nauki o grupach krwi i wprowadzili ich oznaczenie symbolami A, B, A B i zero. Co to znaczy? Istnieją cztery warianty antygenów w układzie grupowym A B zero występującym u człowieka. Jest to jedyny układ, w obrębie którego znajdują się naturalne przeciwciała, aglutynogeny, przeciwko antygenom, nieobecnym na własnych krwinkach. Antygeny grup krwi są to specyficzne białka występujące na powierzchni krwinek krążących w organizmie. W osoczu krwi znajdują się przeciwciała, aglutyniny, rozpoznające wszystkie obce grupowo krwinki. Jeżeli jest obecny wyłącznie aglutynogen A, krew zalicza się do grupy A. Jeżeli występuje wyłącznie aglutynogen B, krew należy do grupy B. Jeżeli są obecne aglutynogeny A i B, krew należy do grupy A B. Jeżeli nie występuje ani aglutynogen A, ani aglutynogen B, krew należy do grupy zero. Dlatego u ludzi występują cztery grupy krwi A, B, A B i zero. Z tysiąc dziewięćset dwudziestego ósmego roku taki podział grup krwi przyjęto na całym świecie. Co oznacza R H minus i R H plus? Po raz pierwszy grupę R H wykryto u małpy makaki Rhesusa i stąd nazwa tej grupy. U ludzi ta grupa zawiera liczne aglutynogeny, czynniki R H. Najistotniejszym spośród nich jest aglutynogen D. Obecność choćby jednego czynnika R H na powierzchni krwinek czerwonych sprawia, że krew nazywana jest R H dodatnią, a przy braku tych czynników jest to krew R H ujemna. Każda z grup A, B, A B i zero może posiadać substancję z układu grupowego R H. Oznaczenie grupy krwi zawsze dotyczy układu grupowego A B zero i R H. Przy badaniach grupy krwi dla każdego zapisujemy jak grupę, tak i faktor R H. Grupa krwi jest niezmienna w ciągu życia, chociaż po przeprowadzeniu alogenicznego przeszczepu szpiku może dojść do zmiany grupy krwi u biorcy przeszczepu. Co to jest konflikt serologiczny? Konflikt serologiczny może zaistnieć tylko wtedy, gdy matka dziecka ma krew R H minus, a ojciec R H plus i oczywiście gdy płód odziedziczy czynnik R H plus po ojcu. Kiedy dochodzi do tego, że do krwiobiegu kobiety z ujemnym R H dostaną się dodatnie krwinki dziecka, układ odpornościowy matki uznaje krwinki płodu za obce i chce je zniszczyć. Organizm matki zaczyna wytwarzać przeciwciała, które będą niszczyć krwinki dziecka. Oto schematyczne przykłady takiej sytuacji. Jeśli matka i ojciec mają krew R H plus, żaden konflikt serologiczny nie występuje.
Jeśli matka i ojciec mają krew Rh minus, to znaczy, że dziecko będzie miało Rh minus i niczym to nie grozi, bo R H matki i dziecka będzie takie samo. Matka ma krew Rh minus, a ojciec krew Rh plus. Dziecko odziedziczy krew Rh plus, wtedy może zaistnieć konflikt serologiczny. Problem ten zwykle nie występuje w pierwszej ciąży, bo organizm kobiety nie produkuje przeciwciał, jeśli nie dochodzi do bezpośredniego kontaktu z krwią Rh plus dziecka. Sama ciąża zazwyczaj przebiega bez komplikacji, jednak w chwili narodzin błony łożyskowe mogą ulec rozerwaniu, a czynniki Rh plus krwinek czerwonych płodu mogą przeniknąć do układu krążenia matki. Wtedy komórki organizmu matki są stymulowane do produkcji aglutynin anty-R H. Gdy kobieta znów zachodzi w ciążę i dziecko odziedziczy po ojcu Rh plus, przeciwciała uaktywniają się. Może to spowodować niedokrwistość, a nawet śmierć dziecka w łonie matki. By zapobiec takiej sytuacji, kobiecie o krwi Rh minus podaje się do siedemdziesięciu dwóch godzin po porodzie i poronieniu immunoglobulinę, która blokuje wytwarzanie przeciwciał. Zapobiega to konfliktowi w kolejnej ciąży. Każda przyszła mama do dwunastego tygodnia ciąży powinna mieć oznaczoną grupę krwi, czynnik R H oraz gdy ma Rh minus poziom przeciwciał atakujących czerwone krwinki płodu. Obecnie medycyna nawet w przypadku wystąpienia konfliktu potrafi uratować dziecko, ale przede wszystkim stara się do niego nie dopuścić, zapobiegając powstaniu przeciwciał.